Hej, halo, halo, panowie!
Co się stało, kierownik?
No co, co się stało? No ja robię, a wy gdzie z tymi plecaczkami? Co tu się dzieje?
Do szkoły, panie kierownik, do szkoły. Koniec wakacji.
Gdzie?
No trzeba w końcu skończyć tą podstawówkę kiedyś, nie?
No kierownik, wiesz o tym, że kto ma szkołę, ten ma lżej. Masz lżej?
No.
Jeździsz sobie taką bryką?
To teraz co, wszystko będzie kadra wyszkolona?
Tak.
A nie na młotkach.
No ja chciałem, wiesz, zmienić wózek, bo cały czas na tym jeździć. Chciałem na tego wsiąść.
Tutaj?
Tak.
No panowie, co ja wam mogę powiedzieć? No to gratuluję. Ale po szkole pamiętajcie, złomowisko na was czeka.
Na którą godzinę?
Jak skończycie tylko zajęcia, to zapraszam, dobra?
No to będzie późno, na razie.
Dobra, na razie.
Panowie, no taka kadra wyszkolona.
Dobra. Hej ho.
Ty! Tylko na wagary mi nie chodzić.
Nie?